Cześć, jestem Michał, w firmie Mardom pracuję od czterech lat na stanowisku magazynu. Moja praca to głównie realizacja procesów w zakresie logistyki wewnętrznej, pilnowanie poprawności przepływu materiałów w magazynie. Cenię w firmie Mardom to, że pracuję osiem godzin, po pracy nie męczą mnie telefony, czas wolny mam dla siebie i mogę realizować swoje pasje. W pracy mam jasno określone swoje cele, przychodzę, wiem, co mam robić, nikt nie stoi mi nad głową, nie pilnuje mnie, po prostu wykonuję swoje zadania. Ważne dla mnie jest też to, że każdego dziesiątego mam wypłatę na koncie i nie muszę się martwić o to, że nie dojdzie na czas. W firmie organizowane są również imprezy integracyjne dla wszystkich pracowników, co jest bardzo fajną rzeczą, ponieważ można się fajnie zabawić po prostu. Warto pracować w firmie Mardom.